19 plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19 plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19 plus.
Hej, na początek chciałam uspokoić Małkowską. Nie mam zamiaru zajmować się twoimi sprawami. Przez moment myślałam, że jednak jesteś człowiekiem, ale to było dosłownie przez chwilę, więc nie mam zamiaru ci współczuć. Daj sobie siana. Równie bezczelna jak Małkowska jest Sara, która podobno próbuje pogodzić się z Krzyśkiem. Ja nie sądziłam, że można mieć taki tupet. Dziewczyno, jeśli sądzisz, że uda ci się przyciągnąć kogokolwiek na swoją stronę, to się grubo mylisz. Nikt z nas ci nie wybaczy tego, co zrobiłaś Oskarowi. Dobra, ja wracam do nauki. Cześć.
Sara poprosiła Krzyśka, by jej pomógł. Teraz, gdy wszyscy się od niej odwrócili i nie ma gdzie pójść, ma nadzieję, że chociaż na Krzyśka może liczyć. Magda jest z tego powodu wściekła.
Że Sara chce się z tobą pogodzić. Widziałeś się z nią?
Posłuchaj, to nie jest takie proste.
Ale to jest bardzo proste. Powiedziałeś mi, że do niej nie pojedziesz, najwyraźniej mnie okłamałeś. Nic prostszego.
Magda, ona potrzebuje pomocy.
Pomocy niby w czym?
Wypisują ją ze szpitala dzisiaj. Matka nie chce jej przyjąć do domu i nie ma się gdzie podziać.
Ojej, teraz weźmiesz ją do siebie?
No właśnie nie, odmówiłem jej.
Poważnie?
No tak, spławiłem ją.
No ale co, no gdzie ona teraz ma się podziać?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Dobra, słuchaj, ja lecę, bo się spieszę, idę na zajęcia. Widzimy się później, a ty uważaj na Sarę, bo ona może jeszcze coś kombinować.
No to już nie ze mną. U mnie nie ma czego szukać.
Dobra, pa.
Pa. No cześć, i jak tam? A nie masz jakiegoś innego mieszkania? Cześć, Irek, zrób mi espresso.
Spoko.
Słuchaj, tu chodzi o moją kumpelę. Ona dzisiaj wychodzi ze szpitala i nie ma się gdzie podziać. No dobra, trudno, ale jak coś się zmieni, to daj mi znać. No, na razie.
Prezes, czy mi się wydaje, czy ty chcesz pomagać Sarze z mieszkaniem?
No chyba tyle mogę.
Ty już do reszty rozum straciłeś?
Irek, ona dzisiaj wyląduje na ulicy. Myślałem, że mogę jej pomóc znaleźć jakieś niedrogie mieszkanie czy coś.
Krzysiek, Sara miała czelność prosić cię o przysługę?
Tak, bo to jest taka laska, megiera bezczelna.
Ale czego ona może chcieć? Jest tak, jak sobie wymarzyła, tak? Oskar jest w areszcie. No co jeszcze chce ugrać?
No myślę, że teraz po prostu nie ma się gdzie podziać.
A wiesz co ja myślę? Ja myślę, że ściemnia.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Słuchajcie, skoro Sara jest w takiej podbramkowej sytuacji, to my coś ugrać możemy.
No ale co ty masz na myśli?
No, że spełnisz jej zachciankę pod jednym warunkiem ważnym.
Ale jakim?
Że odwoła zeznania i Oskiego wyciągnie z aresztu. Proste, no bęk. Co wy na to?
Irek, gadaliśmy już o tym, tak?
Ja doskonale rozumiem różnicę. My nie będziemy jej nakłaniać do składania fałszywych zeznań, tylko będziemy ją nakłaniać do odwołania tych fałszywych zeznań. To jest zasadnicza różnica.
No tak czy owak to jest przestępstwo.
Wczuj się we mnie, to jest mój przyjaciel najlepszy, który siedzi w areszcie. Ja jestem bezsilny, roznosi mnie w środku. Masz lepszy pomysł?
Dobra, słuchajcie. Pójdę do niej.
Poważnie mówisz?
Tak, postawię jej warunek, że jak zmieni zeznania, może się u mnie zatrzymać.
Stary, Oski ci tego nie zapomni, super.
Nie rób tego, to naprawdę jest zły pomysł.
Ale Irek ma rację, nie ma innej opcji. To trzymajcie kciuki.
Ja trzymam. Mówię wam, to jest najlepszy pomysł, najlepsza metoda.
Proszę pani, to jest wypis dla pani.
Sara dziś wychodzi do domu. Krzysiek, choć odmówił jej pomocy, postanowił ją odwiedzić i zaproponować pewien układ, który może ocalić Oskara.
Kosmetyków proszę używać jak najmniej i nie zaklejać tego. To musi oddychać.
A to ja mam tak przy ludziach się pokazywać z tą blizną?
Proszę pani, pani miała wypadek. Ludzie tego nie zrozumieją, trudno ich problem. Prawdziwi przyjaciele zrozumieją. Hmm? Proszę bardzo. Powodzenia życzę.
Dziękuję.
Może pan wejść.
Widzę, że już spakowana.
Tak.
I wiesz, dokąd pójdziesz?
Nie, jeszcze nie. Miałam nadzieję, że może zmieniłeś zdanie.
Mam dla ciebie propozycję. Pozwolę ci u siebie zamieszkać, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Że zmienisz zeznania w sprawie Oskara.
Nie mówisz poważnie.
Ja chcę tylko, żebyś pomogła naszemu przyjacielowi wyjść z aresztu.
Mam mu tak po prostu wybaczyć po tym wszystkim, co się stało, po tym, jak ja wyglądam?
Nie musisz mu nic wybaczać, po prostu zmień zeznania, reszta mnie nie obchodzi.
Nie. Nie możesz tego ode mnie wymagać. Krzysiek, proszę cię, nie bądź taki.
Sara, zgódź się, naprawdę chcę ci pomóc, ale potrzebuję od ciebie czegoś w zamian.
Mogę dać ci wszystko, ale nie mogę pomóc Oskarowi. Nie po tym, co mi zrobił.
Szkoda. No myślałem, że dasz się namówić.
Ale to co ja mam teraz ze sobą zrobić? Mam pójść do jakiegoś przytułku na ulicę? Ja nie mam pieniędzy, ja nie mam domu, nawet własnej twarzy nie mam.
Sara, ja naprawdę chciałbym ci pomóc, ale...
To mi pomóż.
Nie mogę. Przykro mi. Powodzenia.
Odkąd Kasia zamieszkała z Witkiem, próbuje dogadać się z jego nastoletnią córką, ale na razie atmosfera jest tragiczna. Dziewczyna nie daje Kasi żadnej szansy, choć ta bardzo się stara.
Maja, no i co, i długo tak zamierzasz? Przecież musimy się w końcu jakoś dogadać.
Ja nic nie muszę, spadaj.
Cześć dziewczyny.
Hej.
Co to?
A ty co w takim dobrym humorze?
A, bo się pięknie wyspałem. Co to, domek? Słonko? Nie domek? A, spałem krótko. Ty też, nie?
A możesz nie teraz?
No, nie teraz.
I tak wszystko słyszę.
A tak poważnie, to bardzo się cieszę. Co? Smok? Bardzo się cieszę, że mam wszystkie moje ukochane dziewczyny pod jednym dachem.
A nie czujesz, że się robi tak trochę ciasno?
Majka, nie bądź taka do przodu. Kasia, i w sumie sobie pomyślałem, że może byśmy przywieźli resztę twoich rzeczy, co? Tutaj.
Ale ty tak na poważnie?
No na poważnie, a co? Na żarty?
Witek, może to przegadamy później, co?
Słuchaj, no braliśmy to jako okres próbny. Możemy uznać, że okres próbny się udał, więc możesz się wprowadzić na stałe, nie?
I zamieszkać razem jak jedna wielka, szczęśliwa rodzina?
Ty, Majka, prosiłem cię o coś.
Oboje jesteście beznadziejni. Może byście się mnie zapytali najpierw o zdanie hello.
Hello, jak będziesz się zachowywać jak dorosła, będę cię pytał o zdanie.
Nienawidzę was.
Majka, przeproś! Majka!
Witek, chodź, bo my musimy pogadać. Witek!
To był. Zaraz. Nie? Smarkula jedna, ona się wreszcie doigra, zobaczysz.
Witek, ty nie widzisz, co się tutaj dzieje?
Oczywiście, że widzę, co się dzieje. Nastolatka myśli, że będzie rządzić w domu.
Witek, ale ona jest zazdrosna i nieszczęśliwa, a ja jestem tym wszystkim zmęczona.
Kasiu, Kasiu, słonko, źle ci się mieszka z nami.
Witek, dobrze wiesz, że nie, że chciałabym się wprowadzić na stałe, ale my musimy też coś zrobić, żeby Maja to zaakceptowała.
A i to jest proste, jeszcze jeden taki numer, a dostanie taki szlaban, że zapomni swoich kolegów z klasy.
Witek, Witek, samym karaniem nic nie uzyskasz. Nie wiem, może spędź z nią trochę czasu, pokaż, że ci na niej zależy, co? No.
Pewnie masz rację.
No, to, że mam rację, to na pewno. Ale nie wiem, pogadaj z nią, dobra? No.
No.
Dzięki.
Chodź. Maja. Majka.
Tak, tato?
O, tu jesteś, ja cię szukam. Słuchaj, przepraszam, ja nie... Emocje mnie jakoś poniosły, za ostro cię potraktowałem.
No i co?
Maja, mi po prostu bardzo mocno zależy na tym, żebyś ty zrozumiała, że to, że Kasia jest tutaj z nami, wprowadziła się i mieszka, to wcale nie znaczy, że ja już nie będę miał czasu dla ciebie.
Ta, akurat. A żeby pójść ze mną na zakupy i kupić mi nową kurtkę, to od tygodnia znaleźć czasu nie możesz.
Córeczko, masz rację. Pójdziemy na zakupy jeszcze dzisiaj.
Super, bo ta moja kurtka jest już cała powycierana i w dziurach.
Ale skarbie, przecież taką chciała. Ale no chciałaś. Dobra, nieważne. Posłuchaj, tak, pójdziemy na zakupy. Po pracy pójdziemy do galerii. Stoi? No jasne.
Serio, mówisz poważnie?
Na pewno ja nie mogę dopuścić, żeby moja córka chodziła w dziurawej, powycieranej kurtce. Nie? 17?
Super, dziękuję, tato.
No i super. No. Co ty z moją teczką?
A bo chciałam ci ją do przedpokoju wynieść.
Skarbie, ja sobie poradzę. Dziękuję.
No, dobra.
Ale co powiedziała dokładnie?
Krzyśkowi nie udało się przekonać Sary, żeby wycofała zeznania przeciwko Oskarowi. Choć bardzo się starał, dziewczyna zawzięła się i obstaje przy swoim.
No chyba tak. I raz kończę, bo ktoś puka.
Dobra, na razie dzięki jeszcze raz, że chociaż próbowałeś.
Na razie. Sara.
Krzysiek, ja naprawdę nie mam się gdzie podziać.
I co, przyszłaś mnie teraz brać na litość, tak?
Nie. Zmienię zeznania.
Mówisz poważnie?
Tak, no nie chcę wylądować na ulicy, a najwyraźniej w żaden inny sposób cię nie przekonam.
Sara, zaskoczyłaś mnie.
Czy twoja propozycja nadal jest aktualna i mogę u ciebie zostać, czy ty też już zmieniłeś zdanie?
Kurde, dziewczyno, jeżeli uda ci się wyciągnąć Oskara z więzienia, to ja ci klucze dorobię, chodź. Kurde, ludzie, nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale mam wiadomość dla przyjaciół Oskara i...